Girls Gone Tech. Historie. Cześć, tu Karolina Wasielewska z Girls Gone Tech. Chcę opowiedzieć Wam dzisiaj o niesamowitej postaci. To jest naprawdę życiorys, który zasługuje na film. Mija sto czternaście lat od narodzin pierwszej kobiety, która jako pilotka przekroczyła barierę dźwięku. No ale powiedzieć tylko to o Amerykance Jacqueline Cochran to, to właściwie nic nie powiedzieć. Miała na koncie wiele rekordów lotniczych, więcej niż jakikolwiek pilot czy pilotka w historii. No i w latach tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim czterdziestym czwartym kierowała oddziałem Women Air Force Service Pilots, w skrócie WASP, czyli tysiącem cywilnych pilotek, które transportowały samoloty z fabryk do miejsc startu w amerykańskiej armii, biorącej już wówczas udział w drugiej wojnie światowej. Cochran urodziła się pod nazwiskiem Bessie Lee Pittman w Pensacola na Florydzie jako najmłodsza z pięciorga dzieci Mary i Iry Pittmanów. No i choćby to, że z czasem zmieniła imię i zaczęła, co ciekawe, wypierać się swojej rodziny, a rodzina razem z nią powtarzała, że tak, tak, Jacqueline jest adoptowana, pokazuje, że no, bardzo dbała o swój wizerunek i być może wstydziła się skromnych początków, bo jej rodzina nie należała do zamożnych, jej ojciec specjalizował się w naprawach sprzętu młynarskiego, mama zajmowała się domem. No i um, Bessie Lee Pittman w wieku zaledwie czternastu lat wyszła za mąż za Roberta Cochrana. W tamtych czasach nie było to zresztą nic szczególnie szokującego. Urodziła syna, który zmarł w wieku pięciu lat, a jej małżeństwo nie przetrwało próby czasu. No i od tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego roku Cochran, już pod nazwiskiem Jacqueline, pracowała jako fryzjerka. Marzyła jej się naprawdę duża kariera, duże pieniądze i przede wszystkim życie w wielkim mieście, więc przeniosła się do Nowego Jorku. A że była bardzo efektowna, wyglądała jak gwiazda filmowa i, i jeszcze dość pewna siebie, to dostała pracę ekspedientki w prestiżowym domu handlowym Saks Fifth Avenue. Tam poznała Floyda Botswicka Odlama, założyciela firmy Atlas Corporation. Był on od niej czternaście lat starszy i ponoć zakochał się w niej od pierwszego wejrzenia. Znajdował się w pierwszej dziesiątce najbogatszych ludzi świata. Obiecał pomóc jej rozkręcić biznes kosmetyczny. Zanim się to jednak stało, bo rzeczywiście taka firma kosmetyczna sygnowana nazwiskiem Jacqueline Cochran powstała, wydarzyło się coś, co miało decydujący wpływ na całe jej życie. No i jak się okazuje, na interesy, które prowadziła też. Po tym, jak jeden z przyjaciół zabrał ją na wycieczkę swoim samolotem, Cochran sama zapragnęła latać. Licencję zdobyła na początku lat trzydziestych i zajęło jej to zaledwie trzy tygodnie. No co pokazuje, że była zdeterminowana i pewnie miała autentyczny talent w tym kierunku. Odlam rozwiódł się dla niej z żoną i poślubił ją w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku. Wpadł na pomysł, że skoro jego małżonka ma tę nową pasję lotniczą, to można by było nazwać jej, jej linię kosmetyczną Wings of Beauty i promować ją właśnie pierwszymi lotami Jacqueline. Wiele lat później Odlam, który miał szerokie kontakty w Hollywood, zapłacił za reklamę tych kosmetyków samej Marilyn Monroe, co ciekawe.
E, tymczasem Cochran w tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku została jedną z trzech kobiet, które ukończyły wyścig MacRobertson Air Race, a trzy lata później jako jedyna kobieta brała udział w zawodach Bendix. Później zresztą współpracowała z Amelią Earhart, e, żeby otworzyć te zawody, wówczas bardzo znane, dla kobiet. Tego roku Jacqueline ustanowiła też światowy kobiecy rekord prędkości. No i wszystko to przysporzyło jej takiej sławy, że w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku media obwołały ją najle- najlepszą kobietą pilotką w Stanach Zjednoczonych. Wygrała wtedy Bendix, o którym jak już mówiliśmy, który jak już mówiliśmy był bardzo prestiżowy i znany. Ustanowiła rekord prędkości w locie międzykontynentalnym oraz rekord wysokości lotu i zyskała w mediach przydomek Królowa e, Szybkości. Jak już wspominałam, aż do jej śmierci żaden inny pilot ani pilotka nie mieli w swoim dorobku tylu rekordów. Czy mówimy o prędkości, czy wysokości, czy odległości lotu, co, co właśnie Cochran. Tymczasem zbliżamy się do wybuchu drugiej wojny światowej w Europie. Zanim dołączyły do niej Stany Zjednoczone, Jacqueline zaoferowała swoje usługi organizacji Wings for Britain, która zajmowała się transportowaniem budowanych w U S A samolotów do Wielkiej Brytanii. No i tak została pierwszą kobietą, która przeleciała bombowcem nad Atlantykiem. Był to dokładnie Lockheed Hudson pięć. Po przylocie do Anglii zgłosiła się do British Air Transport Auxiliary, czyli A T A, oddziału kobiet pilotek, które dostarczały samoloty z baz i fabryk do miejsc startu. Dosłużyła się tam rangi kapitana. Jednak już wcześniej, dokładnie we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, czyli tuż po wybuchu drugiej wojny światowej w Europie, kiedy w Stanach było jeszcze spokojnie, Cochran zainteresowała się możliwością stworzenia takiej komórki w amerykańskiej armii. Napisała w tej sprawie do Eleanor Roosevelt, pierwszej damy znanej z tego, że była zaangażowana w sprawy kobiet. W liście Jacqueline argumentowała, że wykwalifikowane pilotki mogłyby odbywać konieczne, acz niezwiązane z działaniami bojowymi loty, żeby dla odmiany piloci mogli oszczędzić siły na udział w walce. W tej samej sprawie Jacqueline napisała do porucznika Roberta Oldsa, który odpowiadał wówczas w U S Army za lotnictwo transportowe. W czterdziestym pierwszym roku Olds poprosił Cochran, żeby dowiedziała się, ile kobiet mogłoby, chciałoby i miałoby odpowiednie umiejętności, żeby podjąć się takiego zadania. Jacqueline zebrała mm, potrzebne informacje, a później na życzenie wysokich dowódców armii wybrała się razem z dwudziestoma pięcioma ochotniczkami do Wielkiej Brytanii, żeby poćwiczyć w barwach A T A. No te ćwiczenia, to, to że w ogóle te kobiety zostały tam wysłane, pokazuje pewnego rodzaju nieufność dowódców amerykańskiej armii do kobiet jako żołnierek. A to, dlate-, a to dlatego, że ta dwudziestka piątka pilotek była starannie wybrana z ponad siedemdziesięciu chętnych i warunkiem przyjęcia do nowo powstającego kobiecego oddziału było trzysta wylatanych godzin, podczas gdy większość zrekrutowanych przez Cochran kobiet miała ich grubo ponad tysiąc. A więc kwalifikacji nie można im było odmówić. Ostatecznie amerykański odpowiednik A T A powstał na przełomie tysiąc czterdziestego drugiego i czterdziestego trzeciego roku z dwóch działających osobno, y, grup, tak było na początku, z siedzibą w Newcastle Air Base w Wilmington w stanie Delaware, później w Avenger Field w Sweetwater w Teksasie. Dowodziła nim Cochran, y, a Nancy Love kierowała sekcją transportową. W sierpniu czterdziestego trzeciego roku zyskał nazwę Women Air Force Service Pilots, w skrócie WASP. Jacqueline nadzorowała szkolenie setek pilotek, za co w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku odebrała prestiżowy medal za wyróżniającą się służbę D S M i była jedną z pierwszych wyróżnionych w ten sposób kobiet cywili. Wcześniej D S M trafił do kobiet, które zasłużyły się przede wszystkim w służbach medycznych w czasie pierwszej wojny światowej. Po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku Cochran miała, mm, krótki epizod jako dziennikarka. Wyspecjalizowała się w relacjonowaniu wydarzeń, które były bezpośrednią konsekwencją drugiej wojny światowej. Była między innymi pierwszą cudzoziemką wpuszczoną do Japonii po jej kapitulacji. E, zasłynęła też relacjami z procesów norymberskich dla amerykańskich mediów. No ale ciągnęło ją do lotnictwa. We wrześniu tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku dołączyła do rezerwy armii amerykańskiej w randze porucznika. W sześćdziesiątym dziewiątym roku awansowano ją na pułkownika, a rok później odeszła na emeryturę. Również służąc w armii otrzymała szereg wyróżnień za kolejne rekordy lotnicze. No i dochodzimy tutaj do tego rekordu, który najbardziej chyba rozpalał wówczas wyobraźnię. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku jako czterdziestosiedmiolatka Cochran zdecydowała się pobić kobiecy rekord prędkości lotu, wówczas należący do Brytyjki, jej imienniczki Jacqueline Oriol. Amerykańska armia, co ciekawe, nie chciała użyczyć tak zasłużonej postaci swojego samolotu. Ostatecznie zrobili to Kanadyjczycy. osiemnastego maja tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku Cochran pokonała sto kilometrów ze średnią prędkością tysiąc pięćdziesiąt i piętnastu setnych kilometra na godzinę. W czasie tego lotu właśnie jako pierwsza kobieta w historii przekroczyła barierę dźwięku. E, przyszły tymczasem lata sześćdziesiąte. Stany Zjednoczone zainteresowały się lotami w kosmos, a wraz z nimi zainteresowała się również lotami w kosmos Jacqueline. Najpierw zapaliła się bardzo do pomysłu, by wysłać w kosmos kobietę. A wówczas NASA, o czym się dzisiaj niewiele mówi, realizowało taki program Mercury trzynaście, którego celem było przetestowanie właśnie możliwości kobiet jako potencjalnych astronautek. Dostało się do niego trzynaście chętnych, które zaliczyły testy na równi z mężczyznami i wtedy program został zamknięty. Podobno Jacqueline, która początkowo entuzjastycznie do niego podchodziła, sponsorowała go i popierała go, miała w tym swój udział. A to dlatego, że zaczęła celowo opóźniać jego start, niby martwiąc się, czy jest odpowiednio przygotowany, pisząc wiele pism. No, a NASA liczyła się z jej zdaniem, dlatego że przecież miała do czynienia z kobietą o bardzo wysokim poziomie wiedzy o lotnictwie, jak najbardziej uprawnioną do zabierania głosu w takich sprawach. Dzisiaj mówi się, że Cochran prawdopodobnie uświadomiła sobie, że pierwsza kobieta, która poleci w kosmos, no, przyćmi jej sławę jako lotniczki.
Czy Jacqueline była aż tak małostkowa? No, ona sama tłumaczyła to nieco inaczej. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku w czasie wysłuchania przed kongresem udziałowi kobiet w lotach kosmicznych sprzeciwili się astronauci John Glenn i Scott Car- Carpenter, jak również właśnie sama Cochran. Podkreślała wtedy, że najważniejszy jest czas i to, żeby U S A zdążyły wysłać człowieka w kosmos, zanim zrobią to Rosjanie. No, była to rzeczywiście taka obsesja Amerykanów wówczas, żeby zdążyć przed Związkiem Radzieckim wysłać człowieka w kosmos. Cochran argumentowała, że wyszkolenie kobiet potrwa za długo, bo żadna z ochotniczek, które przeszły testy, nie spełniała warunków postawionych przez NASA, to znaczy nie były to zawodowe pilotki i nie miały wykształcenia inżynierskiego. Co ciekawe, miały jednak średnio więcej wylatanych godzin niż mężczyźni. Mało tego, ani Glenn, ani Scott Carpenter, którzy ostatecznie polecieli w kosmos, też nie byli inżynierami. NASA przyznała im po cichu stopnie inżynierskie, po tym jak już w glorii i chwały wrócili na Ziemię. No, w nie najlepszym świetle stawia to naszą Jacqueline Cochran, podobnie jak kolejna historia z jej życia dotycząca jej zaangażowania politycznego. Otóż Jacqueline Cochran, o dziwo będąc pionierką w tak, w tak wielu dziedzinach dla kobiet, była konserwatywną republikanką. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku zasponsorowała z mężem wiec promujący kandydaturę Dwighta Eisenhowera na prezydenta. Później była zresztą jedną z ważnych postaci w jego kampanii. Można powiedzieć, że miała decydujący wpływ na jej kształt. Eisenhower był zresztą e, przyjacielem małżonków, e, napisał część swoich wspomnień w ich rezydencji, e, przebywając tam na wakacjach. E, sama Jacqueline Cochran startowała do kongresu w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku z ramienia republikanów. No i zaczęło się od niespodziewanego sukcesu, bo w walce o nominację na poziomie stanu pokonała pięciu mężczyzn, co w tamtych <laughs> czasach właściwie się nie zdarzało. Ostatecznie jednak musiała oddać miejsce w kongresie i to demokracie. Pierwszemu w historii kongresmenowi o azjatyckich korzeniach, Dalipowi Singhowi Soundowi. Przyjaciele Jacqueline wspominali, że nie lubiła przegrywać i tak mocno zabolała ją ta porażka, że wspominała to przez resztę życia i nigdy więcej nie spróbowała swoich sił w polityce. No ale dla lotnictwa była na pewno bardzo zasłużona. Do tego stopnia, że po jej śmierci, a zmarła dziewiątego sierpnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku w swoim domu w Indio w Kalifornii, cztery lata po śmierci męża, miejscowe lotnisko, z którego korzystała, zostało na jej cześć nazwane Jacqueline Cochran Regional Airport. No i bardzo ciekawe jest to, że w sumie z amerykańskich lotniczek wszyscy chyba potrafimy wymienić nazwisko Amelii Earhart, która wykonała jeden brawurowy lot i nie do końca wiadomo, co się z nią stało. Była oczywiście wykwalifikowaną pilotką z licznymi osiągnięciami, ale nie tak licznymi jak Jacqueline Cochran, o której właściwie no, niewiele się dzisiaj słyszy, a przecież jest to naprawdę barwny życiorys, niejednoznaczna postać i myślę, że fajnie by było, gdyby zajmowała należne jej miejsce w amerykańskiej kulturze i historii. Mam nadzieję, że trochę wam ją przybliżyłam. Girls Gone Tech. Historie.